Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, wczoraj sobie mówiliśmy trochę właśnie o odpuszczeniu grzechów. W sumie tak, że no, człowiek jest zbawiony, ale jest grzeszny, tak? Że człowiek potrzebuje nieustannie nawracania ku zbawieniu. Potrzebuje wołać do Ojca, zbaw nas od złego, podczas gdy wielu protestantów głosi, że już nie trzeba, bo są nieutracalnie pozbawiani, mają wszystkie grzechy poodpuszczane, nic nie muszą robić, zadośćuczynienia, nic, po prostu zgrzeszą i nic nie muszą robić, bo już mają przebaczone, już jakby coś zrobili, to by dodawali do ofiary Chrystusa i tego typu kucypały. Moi drodzy, dzisiaj w podobnym tonie. Jestem zbawiony, ale czy zostałem osądzony? I właśnie to jest ta rzeczywistość, której protestanci absolutnie nie rozumieją. O, Chrystus nas zbawił, o proszę bardzo, jesteśmy zbawieni. Co jest prawdą, ale jest pytanie, czy zostaliśmy osądzeni? Nie. Jesteśmy zbawieni, ale nie osądzeni. Chrystus nas zbawił, ale jeszcze nie osądził. I między zbawieniem a osądzeniem właśnie tutaj protestantyzm się totalnie wykłada. Znaczy jest część protestantyzmu, która głosi, że w ogóle nie będą sądzeni, bo oni już są tak zbawieni, że nawet nie będą sądzeni, co jest absurdalnym absurdem. Moi drodzy, żeby to lepiej zrozumieć, właśnie sola fide, sola fide, uczynki nie są konieczne do zbawienia, nic nie jest konieczne do zbawienia, sola fide. Moi drodzy, święty Jakub jest młotem na te rzeczy, na te herezje protestanckie. I tutaj, moi drodzy, zobaczmy, jak święty Jakub definiuje czystą pobożność. Rozdział 1, wiersz 27. Jak definiuje tą czystą pobożność, tą religijność, która podoba się Bogu. Religijność czysta w warszawskich tam przekładach protestanckich pobożność, ale tu nie jest słowo, nie ma znaczenia, tylko treść. Czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca wyraża się w, protestant sola fide powie. Sola fide, sola fide, nic nie jest ważne, sola fide, tak? A święty Jakub mówi, wyraża się w opiece nad sierotami. Tak?
i wdowami w ich utrapieniach. O. Czyli od czego zależy ta bycie czystym w pobożności przed Bogiem? Od sola fide, Panie wierzę, klepnąłem sobie formułkę, już jestem usprawiedliwiony, ubłogosławiony i już jestem i nic nie muszę robić. Jak pastor Błaszkiewicz mówi, już jestem w sabacie odpocznienia. Nie, definiuje to właśnie w opiece nad sierotami, nad wdowami, w ich utrapieniach i w zachowywaniu siebie samego od świata, tak? Jestem zbawiony, ale nie osądzony. Chrystus za mnie oddał życie w sposób wolny, za darmo. Otworzył mi bramy raju za darmo. Ale ja, mając za darmo przed sobą otwarte bramy raju, mając zbawienie przez Chrystusowe zbawienie przede mną na stole, nie wejdę do raju za darmo. Darmo został mi otworzony, ale za darmo tam nie wejdę. Darmo zostałem zbawiony, aby wejść do nieba, ale za darmo tam nie wejdę. Jestem zbawiony, nie ciąży nade mną potępienie, ale tutaj jest sąd. Ja jestem tutaj między moim byciem zbawionym, tak, bo Chrystus mnie zbawił, a sądem. I na tym odcinku tutaj, jako zbawiony, tak, ale nie nieutracalnie, tak, żeby przekroczyć bramy raju, muszę właśnie zachować tą czystą pobożność, czyli opiekę nad sierotami, nad wdowami, uczynki miłosierdzia, bądźcie miłosierni. Tak? A więc konieczna jest tutaj ta pobożność wyrażająca się w uczynkach miłosierdzia. Dlaczego? Otóż, moi drodzy, święty Jakub dalej pisze w drugim rozdziale. Będzie to bowiem sąd nieubłagany dla tego, który nie czynił miłosierdzia. Miłosierdzie odnosi triumf nad sądem. A więc po co są konieczne uczynki miłosierdzia? Tutaj.
Aby odnieść triumf nad sądem. Co głosi protestantyzm? Nie, do zbawienia nie są konieczne uczynki. Nie, uczynki do zbawienia nic nie dają, tak? Tylko wiara. No to przepraszam, nic nie dają do zbawienia. No to w takim <coughs> przepraszam, w takim razie protestanci stawiają się przez te swoje herezje, idą, te herezje prowadzą do tego, że sąd będzie nieubłagany. Dla kogo? Dla tych, którzy nie czynią miłosierdzia. Przecież protestanci mówią, że to nie jest konieczne do zbawienia, więc jak czynienie miłosierdzia nie jest konieczne do zbawienia, skoro ci, którzy nie czynią miłosierdzia, spotkają się z nieubłaganym sądem? A nieubłagany sąd to nie jest nieutracalne zbawienie. Nieubłagany sąd to jest nieodwołalne potępienie. Tak? A więc po co są mi konieczne uczynki miłosierdzia? Po to, aby odnieść triumf nad sądem. A więc co odnosi triumf nad sądem? Sola fide, sola fide, bez uczynków, sola fide, sola fide. Nie. Uczynki miłosierdzia. Tak? To jeszcze raz przywołajmy sobie przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Bogacz poszedł do piekła. Nie dlatego, że tam nie miał sola fide, tylko dlatego, że nie miał uczynków miłosierdzia, że nie pomagał Łazarzowi, który leżał u jego bram. Tak? I był nieubłagany sąd. Czyli możemy tam płakać Bogu w bankiet. Tak? Nieubłagany, bo tam już będzie po drugiej stronie na sądzie będzie czysta sprawiedliwość. Jeżeli przytaczają protestantki nasze kochane, o, że wolą, 6 rozdział Ewangelii Świętego Jana, że wolą Ojca jest to, żeby w Niego wierzyć, tak? Choć Chrystus później mówi, kto widzi Syna i wierzy w Niego, no żaden protestant nie umie podpowiedzieć, po co do zbawienia potrzebne jest widzenie, skoro głoszą sola fide i jak widzą Chrystusa. Tak? Natomiast właśnie w innym miejscu ten sam Chrystus w tych samych Ewangeliach mówi: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz niebieski jest miłosierny. Czy ten nakaz bądźcie miłosierni to jest wolą Ojca, by być miłosiernym, czy nie? Czy to jest takie dobrowolne, takie o, będę dobrze, nie będę, drugie dobrze, grunt, że sobie tam uprawiam sola fide, jestem zbawiony. Bądźcie miłosierni, to jest nakaz. Tak jak Ojciec wasz niebieski, tak?
Co nas czyni dziećmi Bożymi? Sola fide? Tak będziecie synami Ojca Najwyższego, jeśli będziecie miłowali nieprzyjaciół. Czyli miłość, miłość miłosierna. Tak będziecie synami Ojca. To jest Ewangelia Świętego Mateusza. A bycie dziećmi Bożymi, synami Ojca jest konieczne do zbawienia, czy nie jest? No, mnie się wydaje, że jest. A więc skoro bycie synami Bożymi jest konieczne do zbawienia, a żeby dostąpić usynowienia, konieczne jest praktykowanie miłości miłosiernej, to znaczy, że uczynki miłosierdzia są koniecznie koniecznym warunkiem do zbawienia, są konieczne do tego, aby odnieść triumf nad sądem, aby Chrystus nam powiedział: wejdźcie, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata, bo daliście mi pić, a nie, że mieliście sola fide. Tak? 25 rozdział Świętego Mateusza. A więc ja jestem zbawiony. Tak? Na czym polega zbawienie? Istota zbawienia, jądro zbawienia. Trzy punkty, bardzo proste. Chrystus złamał jarzmo grzechu, moje, tak? Wyzwolił mnie z widma potępienia, które wisiało nade mną. Otworzył mi bramy raju i daje mi swoje życie. To jest istota zbawienia. I teraz ja, mając oddalone od siebie widmo potępienia, mając przed sobą otwarte bramy raju i nowe życie, mając nowe życie i mając nadzieję na zbawienie, tak, bo w nadziei zostaliśmy zbawieni, muszę koniecznie gromadzić skarby w niebie, aby właśnie dochodząc do sądu, do dnia sądu, móc odnieść triumf nad sądem. Z czym? Z sola fide? Nie, z dobrymi uczynkami. Z uczynkami miłosierdzia. Wszystko jest, moi drodzy, rozwinięciem tych prostych słów Chrystusa. Co mam zrobić, by osiągnąć życie wieczne? Zachowuj przykazania, tak? To czynia będziesz żył. Tu jest kwintesencja tego, co trzeba robić, by mieć życie wieczne.
Sam Chrystus mówi, to czynia będziesz żył. Idź ty czyń podobnie, spełniaj uczynki miłosierdzia. Ale w szóstym Jana, tak, mówi o wierze, bardzo dobrze. Czyli rzymskokatolicka nauka, wiara, kto wierzy we mnie, będzie zbawiony, tak? Później kto widzi, wierzy w Syna, tak? Ale dobra, niech będzie kto wierzy, tak? I czy ty czyń podobnie, czyli wiara i uczynki. Protestantki kochane, będziecie sądzeni, czy wam się to podoba, czy nie. Jeżeli sąd jest z uczynków, to znaczy, że uczynki są koniecznie koniecznym warunkiem zbawienia. Bo tak jak i wy, tak i ja, tak jak i ja, tak i wy jesteśmy zbawieni. Tak. Czyli jeszcze raz, Chrystus za darmo oddał za mnie życie, wypuścił mnie z więzienia, w którym mógłbym być tylko potępiony, otworzył mi bramy tego więzienia z jednej strony, z drugiej strony otworzył mi bramy Królestwa Niebieskiego, czyli pokazał mi drogę. To jest właśnie ta droga, nowa droga, żywa droga, o której pisze autor listu do Hebrajczyków. I żebym przejść tą drogę tutaj z piekła do nieba, tutaj muszę żyć Jego życiem, które mi daje za darmo i wypełniać przykazania, spełniać uczynki miłosierdzia, żeby kiedy dojdę tutaj, czyli do śmierci, czyli do dnia sądu szczegółowego, tak? Sąd szczegółowy, czyli ja i Bóg, Bóg i ja, każdy musi stanąć przed Trybunałem Chrystusa, tak? I sąd szczegółowy, Bogacz i Łazarz, jeden i drugi umierał, byli sądzeni indywidualnie, osobiście, no tylko że z różnym skutkiem, tak? Ale to pokazuje sąd szczegółowy. Ten do piekła poszedł za nieobranie, za niespełnianie uczynków miłosierdzia, a Łazarz poszedł do nieba. Tak? A więc protestantki kochane, jeżeli wierzycie, że jesteście zbawieni, to bardzo dobrze, tylko zadajcie sobie to proste pytanie, czy zostaliście już osądzeni, czy na sądzie już Chrystus wam powiedział, że weźmijcie w posiadanie królestwo, które wam przygotowałem od założenia świata? No nie, jeszcze nie. Tak długo jak będziecie tutaj słuchać tego kanału i tak długo jak będziecie wstawać z waszych łóżek, to jeszcze nie.
To jeszcze nie. Jeszcze czeka nas sąd, który rozstrzygnie wszystko, który rozstrzygnie naszą wieczność. I Chrystus o tym nie omieszkuje mówić w każdych Ewangeliach. Apostołowie nie omieszkują o tym pisać. I zawsze, kiedy jest mowa o sądzie, czy to szczegółowym, czy ostatecznym, zawsze, zawsze jest w kontekście uczynków, na bazie uczynków dobrych lub złych. Czy to sąd z Ewangelii Świętego Mateusza, czy sąd z Apokalipsy 20, 22 rozdział, tak? Wszystko jest o uczynkach. Czy Mateusza 17 rozdział, przyjdę, Syn Człowieczy przyjdzie, aby oddać każdemu według jego uczynków, a nie według sola fide. A więc tak, jestem zbawiony. Ja mam tego świadomość, że Chrystus oddał za mnie życie. Tak? I że otworzył mi bramy raju. Ale to jest początek. I to nie jest cała Ewangelia. To jest to, co protestantkom i wielu właśnie tym zwiedzanym, tym, którzy odchodzą od Kościoła, się podoba. O, już jestem, nic nie muszę robić, szabat odpoczynku, tak? Bujanie w obłokach, już jako sprawiedliwie sprawiedliwy, ubłogosławiony, uwszystkowiony. O! Idź i ty czyń podobnie. Starajcie się najpierw o Królestwo Niebieskie, czyli trzeba się starać o nie. Gromadźcie sobie skarby w niebie. Bóg oddaje życie wieczne. Za co? Za wytrwałość w spełnianiu dobrych uczynków. Rzymian 2, 5, 10. Jesteśmy zbawieni, ale nie zostaliśmy osądzeni. I jako zbawieni musimy koniecznie gromadzić skarby w niebie. Uczynki miłosierdzia, spełniać uczynki miłosierdzia, by po pozytywnym werdykcie na sądzie szczegółowym móc przekroczyć bramy raju i osiągnąć pełnię zbawienia.
Którą my, żyjący tu na ziemi, osiągniemy właśnie po tym, jak przejdziemy przez otwarty szlaban do Królestwa Niebieskiego. Wtedy to nasze zbawienie się dopełni. Ale dopełnienie się tego zbawienia jest zależne od nas, od naszych decyzji, od tego, czy będziemy chcieli, czy nie. Czy przyjmiemy łaskę i będziemy w niej trwać, czy ją odrzucimy i jak współpracownik świętego Pawła pójdziemy z powrotem do świata, bo o tym też przestrzegają apostołowie. Tak? Więc to jest po naszej stronie. Bóg ze swojej strony zrobił wszystko i robi wszystko. Pałeczka jest po naszej stronie. Czy my wytrwamy do końca? W trudzie, w staraniach, w zdobywaniu Królestwa Niebieskiego. Tak? Zwycięzcę dam zasiąść ze mną na tronie. A zwycięzca to nie jest ten, co nic nie robi. Zwycięzca to nie jest ten, który tutaj siedzi w szabacie nic nie robienia. Zwycięzca to jest ten, kto wojuje, a wojownik wojujący to nie jest wojownik śpiący i nic nie robiący. I śpiący, nic nie robiący wojownik to nie jest wojujący wojownik, nawet jak ma miecz przy sobie, ale jak śpi, to raczej nie wojuje. Pozdrawiam.